Dzień dobry, w tej prezentacji dowiesz się, jak prowadzić księgowość w Bizmasterze Online, to znaczy jak zaksięgować faktury i jak uzyskać dokumenty księgowe. A więc e, otwórzmy sobie fakturę pierwsza na liście. Tutaj mamy podstawowe informacje, mamy odbiorcę, mamy pozycję na fakturze, ale jeżeli sobie klikniemy przycisk Księgowanie, to mamy tutaj zdefiniowany rodzaj jako sprzedaż towarów i usług handlowych i kolumnę ewidencja sprzedaży V A T jest zaznaczona i w Księdze przychodów i rozchodów wartość sprzedanych towarów i usług. Co jest istotne, jest to, że te ustawienia domyślne, one pojawią się na fakturze sprzedaży od razu, nie trzeba tutaj wchodzić, nie trzeba tu niczego ustawiać. Także no to jest, to są takie sensowne ustawienia przy typowej fakturze sprzedaży, ale gdyby trzeba było to zmienić, to pokażę. Inna faktura jest wprowadzona na razie jeszcze normalnie jako sprzedaż towarów i usług handlowych, ale zmienimy to na sprzedaż środki trwałe. I dla ilustracji jeszcze sobie wprowadzimy uwagi nawet. Prezentacja napiszemy. I zmienimy kolumnę właśnie tutaj na pozostałe przychody, bo tak się generalnie wprowadza do księgi sprzedaż środków trwałych. To nie jest coś, co robimy codziennie, no ale dla ilustracji, żeby zobaczyć, co możemy zrobić tutaj. I dokument został zapisany. I już teraz z tymi nowymi ustawieniami zobaczmy, jak to zostało zaksięgowane. A więc mamy najpierw ewidencję sprzedaży V A T i tutaj mamy nasze uwagi, prezentacja. Jest to właśnie ta faktura. Jak widać, jest zaksięgowana w ewidencji sprzedaży V A T. A teraz zobaczmy księgę przychodów i rozchodów. I tutaj mamy e, znowu te nasze uwagi, prezentacja. E, faktura e, jest e, z opisem zdarzenia gospodarczego sprzedaż środki trwałe, tak jak żeśmy to wpisali, i jest w pozostałych przychodach, tak jak żeśmy to określili. Także no to na tym to polega, jest to tak proste, jak pokazałem. Tutaj wybieramy sobie, jaki rodzaj dokumentu chcemy zobaczyć, czy to jest ewidencja sprzedaży V A T, zakupu V A T, czy księga. Tutaj sobie wybieramy miesiąc, zobaczmy dla przykładu lipiec. Tak właśnie tutaj mamy lipiec. Tutaj klikając drukuj, pobierz e, lub zamknij, możemy wydrukować, pobrać w formie pliku P D F na swój dysk albo zamknąć to zestawienie. Zobaczmy jeszcze szybciutko faktury zakupu. Tutaj mamy fakturę zakupu za towary, zakup towarów na magazyn. Znowu mamy tutaj przykład domyślnego ustawienia zakup towarów handlowych.
Także tak to wygląda w przypadku takiego zakupu wprowadzonego z towarami. Nie musimy tutaj nic ustawiać, ale dla informacji jest to księgowane jak do ewidencji zakupu V A T oczywiście, a w księdze jest to księgowane jako zakup towarów handlowych i materiał. No oczywiście możemy wpisać sobie cokolwiek innego i wtedy to będzie nasz opis zdarzenia. Możemy też prowadzić sobie uwagi. I drugi przykład to jest zapłata za telefon. Tutaj wprowadzamy sobie kwoty, a tutaj wprowadzamy właśnie rodzaj i te kolumny. Zapłata za telefon jest księgowana do pozostałych wydatków. Inny przykład, zakup środków trwałych. Tutaj widzimy, jak możemy sobie to definiować i później używać tych ustawień. No, no to w takim razie zobaczmy, jak te dwa zakupy zostały e, zaksięgowane. Wybierzmy sobie ewidencję zakupów V A T. Mamy nasze dwie faktury. Jedna jest za telefon T-Mobile, druga jest Joanna Liberacka za towary. I zobaczmy księgę przychodów i rozchodów. I tutaj również mamy nasze dwie faktury, tylko będziemy musieli ich poszukać, bo jest to dosyć długa księga. Tu jest zakup towarów handlowych, Joanna Liberacka siedemnaście tysięcy złotych, a zapłata za telefon. Zobaczmy. Wyszukam sobie, nacisnąłem kontrol F i wpiszę zapłata. A, tutaj było na początku. No tak, bo to pierwszy, faktura z pierwszego sierpnia, one są ułożone według daty. Zapłata za telefon czterdzieści dziewięć złotych w pozostałych wydatkach. No i tak to właśnie wygląda. Dziękuję bardzo za uwagę. Jeżeli jesteś zainteresowany Bizmasterem Online, zapraszam do bezpłatnej rejestracji na stronie bizmaster kropka online.